Ciekawe czy... Wow! Widziałeś to? Przed nagraniem chciałem na szybkości pokazać wam nasz dotychczasowy progres. Podziwiajcie naszą budowlę, ja w tym czasie opowiem wam nasz plan na grę. Ten plan jest w sumie prosty. Budujemy fortecę, od której mutanty odbiją się jak rzucona kauczukowa piłka od ściany domu. Żeby jednak nie było tak łatwo, przed rozpoczęciem finalnej walki ustawienia zostaną zmienione. Niszczenie obiektów będzie włączone, a poziom kanibali ustawię na tryb Bruce Lee, w sensie, że hard. Zapraszam do oglądania. Dobra, idę ciąć drewno. Czyli główne zadanie nasze.
No i yy, to budujemy, tak? Teraz.
Tak, a w ogóle po co ci była ta taśma?
Jak mam <clears throat> spryskiwacze do refle... E, kurwa. Reflektorów, no nie?
Ty masz ksenony? Ej, ej, kanibal, kanibal!
<laughs> A dużo ich jest.
Ja uciekam. Biegnę do ciebie.
Biegnę za tobą.
Jak się drze. Dobra, weź ich. Potrzymaj mi kłodę. Dobra, idę się z nią bić.
Tam ich jest dużo. Biegnę do ciebie.
Oła, oła. Oła. Oła.
Kurwa.
Ty, snajper.
Bo nie chciałem w ciebie trafić. Zacząłem oglądać serię i sam na przykład reflektorów. W ogóle idzie trapa była.
Ty, jak w blenderze to cięcie mamy.
To co?
Oła, oła, oła.
A.
Jak w blenderze cięcia.
Prawie.
Prawie umarłem.
Zbroję sobie zrób.
To weź spal ich. Muszę się umyć.
Boże, on jest, jest. On się ścianą odjebał równo.
Co? Nie podoba ci się coś? Pokaż gdzie. Czekaj, bo się zmęczyłem. Daj mi chwilę.
Kurwa.
Pokaż, gdzie jesteś.
Czekaj, bo kości zapomniałem o nich. No pierdolę, spaliło się.
Kości się spaliły?
No.
To kości mogą się spalić?
Tak. W sensie za długo leżały i zniknęły.
Aha. Która ściana krzywa? Pokaż.
No już. No tutaj. To łączenie.
Popatrz, co mam w ręku, jeszcze raz powiedz, która ściana jest krzywa.
Te dwie.
Jeszcze raz spójrz, bo może źle patrzysz.
Nie no, dobrze jest w sumie.
Tak właśnie myślałem. Ty, to pielce przyszły.
Jakie to pielce?
No tu dwa. Te szybkie takie. Ty pobiegły sobie.
Nie założyły nawet ciebie.
Tam do lasu pobiegły. Ogólnie pułapkę bym zrobił na ten. Na długo uszego.
O nich?
Który to był głuszy?
Królik w sensie.
A, okej. No to zrobimy.
Ja tu już będę robił. Klatka na króliki? Tu można rozmnażać króliki, czy nie?
Nie wiem, schować na pewno je tu możesz.
Ej, dobra. Ja będę króliki rozmnażał.
No mój...
A to. Ja tu buduję, będę chomiki. Chomiki, króliki hodował. Ale faza, ty. Przecież on wyskoczy z tego, ty. Patrz jakie tu... Trzeba upaść go dobrze, to nie wyjdzie. To pamiętaj, żeby trawę mu dawać codziennie. Gdzie trawę? Marchew.
Nie słyszałeś ich?
Kogo?
No kanibali darmo mordę.
Ja jestem głuchy na jedno ucho. Nie słyszałem.
Znowu.
To do ciebie może, nie do mnie. Dobra, chciałem pułapkę na królika zrobić.
Czyli co, wyburzanie jest włączone, tak?
Nie, jeszcze nie.
Okej.
Najpierw zbudujemy bazę, mury, pułapki, wszystko. I włączymy tryb hard i wyburzanie budynków. Dobrze, mam Coca-Colę, bo mi się pić zachciało. W sensie w grze. Oła! Zjadłem jagody i zabolało go.
Bo niektóre są niejadalne.
Nie no, zjadł. Tylko bolało.
Niektóre są jadalne tylko raz. Pułapki tutaj buduję coś.
Pułapki czego? Na co?
Na zajce.
Okej, ja też tu buduję. Ty, może jak będziemy mieli dużo królików, dogadamy się z kanibalami, to oni już nie będą kanibalami, tylko królikożercami.
Ale ogólnie da się zrobić, że będą neutralne te kanibale.
Co znaczy neutralne?
Może nie będą cię atakować.
No ale chodzi ci, że pomalujesz się farbą, tak?
Nie.
A co?
Słyszałem, że da się zrobić tak, że jeśli nie będziesz ich atakował, będziesz dosłownie defensywny cały czas i nie będziesz przy nich ścinał drzew ani ich totemów, to przestaną cię atakować.
No to jak bez drzew?
Ale że przy nich jak nie będziesz ścinał.
Aha, że przy nich. No ciekawe, coś mi się nie chce wierzyć.
No nie wiem, bo nie testowałem.
Jeden patyk, jeden patyk. Dobra, mam pułapkę. Ale blisko domu postawiłeś.
No, bo tutaj dużo ich chodzi.
Co ty kurde robisz?
Siedzę.
Czemu?
Odpoczywam.
A zmęczyłeś się.
Kurde, ile tych kamieni. Trzeba coś z tych kamieni robić.
Kominek.
A nie lepiej na przykład ten, taką wyrzutnię kamieni?
Mur.
Ty w ogóle wiesz co? O kurde! Czy ja trzy ptaki zabiłem jednym cięciem?
To źle?
No źle, bo chciałem drzewo uciąć, patyk.
No ale z tych, tych masz pióra i mięso.
No tu se stały na tym kamieniu co ty, żebym w zamach wziął. Trzy łby poszły, a drzewem tylko zakołysało. Czemu nie mogę mięsa tu zawiesić z ptaka?
To jest za małe mięso.
I co mam z tym zrobić mięsem?
Piec.
Mhm. Chcesz mięso?
Dobra.
Czy ty mi zabrałeś mięso?
No.
Z ręki mi wyciągnął. Tam biegają kanibale, to mniejsza. Dobra, trzeba te drzewo turlać. Zobaczymy, na którą pułapkę pierwszy ten zając się złapie. Na twoją czy na moją?
Gdzie jest twoja pułapka?
W lesie tam, przy lesie. Ej, patrz, zając idzie w twoją pułapkę, stój, stój! <laughs> Ja cię przegrałem zakład. Nie wierzę. Niemożliwe to jest. Ej, nie zabijaj tego zająca. Biorę go. <laughs> Nie mogę, na moich oczach przegrałem zakład własny, nie? Nie ucieknie? Ej, dobra, złapmy drugiego. To będą się mnożyć chyba, nie? Tylko oby samiec samica.
Praca, praca.
Ej, czekaj, że tu zrobić okno. Zróbmy sobie okno jedno. Ale fajne. Ty, to drzwi zróbmy. Takie o. Ty drzwi tu zróbmy, żeby można chodzić. Fajnie będzie.
Masz drzwi.
Ale z dwóch stron, bo patrz, bo trzeba naokoło dymać, a tak nie będzie trzeba dymać. Zapraszam. Uuuu! Grawitacja. Bambi też trzyma tylko grawitacja. Chyba że nie słuchałeś.
Chyba nie.
Na ziemi trzyma mnie już tylko grawitacja.
Dobra, teraz budujemy dach. Co jest? Stojak na pancerze. Stojak na skóry. Ty mały regał, duży regał.
Dobra.
Co to za fajne rzeczy tu są?
Zauważyli mnie.
Dobra, działa. No nie gadaj, że umrzesz.
Nie, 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 ale przejebane jest, bo jest gościu, który rzuca mołotowem. No jest taki kanibal, goni mnie.
Chyba się Mołotow nazywa, nie? On odkrył rzucanie Mołotowym.
Nie, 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 co ty?
A kto odkrył Mołotowa?
Finowie.
Co ty gadasz?
No podczas wojny radziecko-fińskiej.
To czemu to się Mołotow nazywa?
No właśnie od Mołotowa.
To Finn miał na nazwisko Mołotow?
Nie. Jakoś, nie wiem, gdzieś jakoś tak się śmiali z tych.
Trzeba się Rudego popytać.
Z tych ruskich się śmiali coś.
Oła, dostaję. Tak będę trzymał prawym, to on mi nie ma prawa nic zrobić?
A, że blokujesz?
No.
Zależy od broni, jaką masz, bo różne, różnie blokują.
Samurajski miecz.
Katana chyba ma zero do bloka.
Ale lipa.
Najlepiej blokuje zardzewiała siekiera, bo ma sto procent bloka. Czyli możesz blokować w sumie mutanta nawet.
Zardzewiałą siekierą, której nie mam w ekwipunku, tak?
No, ona jest w jaskini.
Będzie trzeba później pójść. Dobra, dawaj targaj to drewno.
Czekaj, na kości poczekam, bo znowu zapomnę. Ja może łódkę zrobię, żeby móc sobie przepłynąć tam na drugą stronę.
Po co?
Żeby szybciej było. A i się przyda, żeby do jaskini zejść.
Chłopie, bazę buduj.
Chłopie, jak to będziemy plany budowli, to będą jeszcze ładniejsze budowle.
A tam ładne to ma być wytrzymałe. To drewno jest nie byle jakie. Dąb, twardy jak skała.
Chłopie, kościół albo wieża do latania lotnią.
Tu można latać lotnią?
No, lotnię można sobie zbudować.
Dobra, trzeba to będzie zrobić.
Ale nam jest potrzebny do tego sprzęt do nurkowania, który jest w jaskini.
No tak, no spokojnie, ale w przyszłości będzie trzeba zrobić lotnię. Słuchaj, zawody w łapaniu zająców wygrałeś. To dlatego, bo tam liczył się po prostu fart. Ale latanie lotnią to ja mam we krwi.
<laughs> Zobaczymy.
Jak byłem mały, to miałem latawiec.
Też miałem.
Co ty gadasz?
Z reklamówki.
I co, i latał tak sobie?
No.
U ciebie w domu nie brakuje kreatywności, widzę.
No chłopie.
Volvo na taśmę, latawiec z torby, śruby jednorazowe.
Czerwone, szybkie.
Ogólnie jak masz... O, jeść mi się chce. Czekaj. Popsute. Wysuszona ryba popsuta, ale niedobrze.
Okej, jaszczurka, dobra. No to oni są ze Śląska, nie? I obejrzałem z pięć odcinków i normalnie po śląsku mogę gadać.
Nie gadaj, bo mnie to denerwuje. Jakoś tak nie wiem, nie przepadam za tą gadką.
Nie, mnie to śmieszy ta ich gadka. Po co ci liny? A, na statek.
Już nie trzeba. Yy, liny można skraftować z tych, ze szmatek.
Mhm. To mam cię Bosmanem nazywać teraz? Jak ty taki statek masz sobie zrobiłeś?
A to taki malutki tratwa.
To w epoka, gdzie to jest?
Yy, za tą górką.
A jesteś tam?